Cześć kochani, to znowu ja. Słuchajcie, po tym tłustym czwartku przyszedł czas, żeby w końcu chociaż raz w roku zjeść coś zdrowego. <laughs> Nie no, żartuję. Słuchajcie, zrobię wam przepis e, mm, fajną bombę witaminową. Oczywiście będzie to sałatka, która jest idealna dla wegetarian, bo nie ma tam mięsa. Ale nie tylko dla wegetarian. Dla mięsożerców też może być. Przecież może super fajnie e, smakować. Zaraz wam powiem, co sobie przygotowałam. Muszę sobie ubrać mojego fartuszka uroczego. A ja teraz właśnie zjadam pestki dyni, bo nieraz kupuję pestki dyni, ale nie wszystkie są dobre. Źle ususzone, źle uprażone pestki dyni mają dużo goryczy, ale te, co kupiłam, są dobre. Słuchajcie, <clears throat> co my tu mamy? Mam sałatę lodową, mam miseczki przygotowane, mam selera naciowego i teraz słuchajcie, do tych miseczek zrobię nam sałatkę. Nie lubię tego robić, ale chcę zrobić, żeby to ładnie było, wyglądało. Nie, bo ja nie, zazwyczaj nie kroję sałat. Sałaty powinno się drzeć, ale zrobimy to tak wyjątkowo. One tracą jakieś właściwości, wiecie, słuchajcie, te witaminy jakieś tam tracą, ten metal, nie powinno się ich kroić, ale wiecie, jak to jest czasami. Ja robię to wyjątkowo, wam powiedziałam. Kroicie jak chcecie, ja kroję taką kostkę w takie byle jakie rzeczy. Słuchajcie. I teraz <clears throat> tutaj mam naciowego selera. Selera pokroję drobniusio. Też go nie kroję za dużo, bo ja nie za bardzo ym, też lubię, lubię selera bardzo. Ale Jezus, patrzcie, co ja robię, śmiecę w tej kuchni. Kogoś później muszę nająć, żeby mi tu posprzątał. <laughs> Może ktoś chętny? O, pewnie nie ma żadnych chętnych. Bałagan to każdy potrafi zrobić. No, tak sobie wymieszajcie z tą sałatą. Dobra, widzicie, jak to robię. Jezus. Jak mnie ogląda pani Magda Gessler, to chyba jest załamana. Słuchajcie, teraz co dajemy? Mam tutaj jajo. Mam jajka. Jajka kroję w takie trójkąciki. Patrzcie. W miarę postaram się ich, żeby się nie rozwaliły, bo mam świeże jajka. Ale świeże jajka. Oj kurczę. Skórka.
Mam świeże jajka. To jest sałatka dla wegetarian. Znam takiego jednego pana, który jest wegetarianinem już bardzo długo i mieszka w Indiach. Więc może jemu się taka sałatka spodoba, jak będzie miał czas ją zrobić oczywiście. I wam pokażę tak. Ma na imię Rej, więc to jest sałatka dla niego, jak mnie będzie oglądał. A jak nie, no to trudno. I tak my ją zjemy. Słuchajcie, i teraz do tego mam pestki dyni. Patrzcie. I posypujemy, nie żałujemy. Pestki dyni mają bardzo zdrowy, mm, tak jakby powiedzieć, tłuszcz, olej. Olej z pestek dyni e, powinno się pić na czczo rano, żeby być pięknym i zdrowym. Ale niestety nie każdy go lubi. I słuchajcie, mam ser gorgonzola. Oczywiście tego sera nie dodaję dużo, ale pachnie świetnie, ja go lubię. Możecie dodać oczywiście brie, możecie dodać ser kozi, możecie ser w ogóle pominąć, jeżeli nie chcecie. Jeżeli na przykład, moi drodzy weganie, nie macie ochoty na tą sałatkę, na taki, na, bo wy nie jecie chyba tego sera. Mm, serów nie jecie. Słuchajcie, to bez sera możecie zrobić. Możecie sobie zrobić z winegretem. Ona naprawdę jest dobra ta sałatka, bo dużo daje smaku winegret. Oczywiście przepis Wam na winegret nagrałam. I patrzcie, co jeszcze mam. Mam pestki granata. Żeby było uroczo i miło, najpierw poleję to sosem. Czekajcie. Tylko że ja dzisiaj, wybaczcie mi, ale ja dzisiaj jestem na boso, nie założyłam sobie bucików. Ale jakoś to przeżyję. Polewamy to sine, sinegretem. Co ja tu gadam? Winegretem. Proszę się nie śmiać. Wiecie, że ja tak gadam. Jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja gadam głupoty. Okej. Jak takie trzy, po trzy łyżki tego winegretu, nie żałujemy. A na koniec patrzcie, ten piękny, uroczy granat. Jezus, jak to pięknie wygląda. Jejku, jejku. Nie polewacie tym sokiem, możecie go wypić, bo on ma też bardzo dużo mocy. Oczywiście witaminowej. I to voilà, czekajcie, tylko umyję sobie łapkę. Okej, okej. I już, już. I słuchajcie, teraz wam pokażę. Super, patrzcie. I co? Może być? Tada! Pyszna sałatka z serkiem, zdrowa, dla wegetarian. Proszę bardzo.
Może Rej zje. Może zrobi. Ja zrobiłam. Napiszę Wam, jak smakuje, jak ją zjem. Pozdrawiam Was serdecznie. Oglądajcie mnie oczywiście, subskrybujcie mój kanał i wchodźcie na mojego bloga w w w kropka pichcić z kicią blog kropka p l. Oczywiście P L. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie i róbcie sałatki i naprawdę pachnie super, super pachnie. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, pa pa, do następnego razu. Mam nadzieję, że mnie znowu będziecie oglądać. Pa!